Księżna Kate może się poszczycić idealnie szczupłą sylwetką. Tuż przed ślubem postanowiła jeszcze bardziej zadbać o linię i postawiła na popularną dietę. Niektórzy twierdzą, że może być niebezpieczna. Kate i książę William wzięli ślub w 2011 r. Tuż przed ceremonią przyszła księżna zadbała o to, żeby jej sylwetka była nienaganna i mimo że jest bardzo szczupła, to jednak chciała wyglądać idealnie i przeszła na dietę, która jest przez wielu uważana za kontrowersyjną. Schudła do wymarzonego rozmiaru, a w sukni ślubnej wyglądała zjawiskowo. Jaką dietę stosowała księżna Kate tuż przed ślubem? Księżna Kate jest uwielbiana przez Brytyjczyków nie tylko ze względu na swoje cechy charakteru i sposób bycia, ale także za to, że zawsze nienagannie wygląda, reprezentując monarchię. Jednym z jej atutów jest nienaganna sylwetka. Mimo że jest mama trojga dzieci, nadal jest smukła jak nastolatka. Mimo że od zawsze uprawiała dużo sportów i była bardzo aktywna, tuż przed ślubem postanowiła jeszcze bardziej schudnąć. Dlatego wybrała skuteczną, ale dość kontrowersyjną dietę Dukana, czyli metodę bazującą na posiłkach wysokobiałkowych. Jedną z jej wielkich fanek jest także Jennifer Lopez. Główną zaletą tego sposobu jest to, że nie ma praktycznie żadnych ograniczeń ilościowych, więc stosującemu nie grozi uczucie głodu. Do tego kilogramy rzeczywiście ubywają w szybkim tempie. Trzeba jednak pamiętać o piciu dużej ilości wody, by wypłukać z organizmu uboczne produkty przemiany materii. Dieta składa się z kilku faz, a kończy się procesem stabilizacji, żeby uniknąć efektu jojo.
Czy jest to metoda bezpieczna? Tu opinie są bardzo podzielone. Lekarze są zgodni, że jedzenie głównie białka przez dłuższy czas nie jest zdrowe, dlatego warto dietę prowadzić pod okiem specjalisty i wykonywać podstawowe badania.